Maciej Poloczek, witam w ŚLĄZAQ, czyli cyklu rozmów portalu Ślązag. Moim gościem jest dzisiaj pan Arkadiusz Czech, burmistrz Tarnowskich Gór. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie burmistrzu, w maju 2004 roku Polska została członkiem Unii Europejskiej. Pamięta pan ten czas, te nadzieje, te emocje w Tarnowskich Górach?
Doskonale oczywiście pamiętam, co się wtedy działo. Wydawało się, że to bania z dobrobytem właśnie pękła nam nad głową. Oczywiście nie była to bania z dobrobytem, ale zdecydowanie, gdyby nie środki z Unii Europejskiej, bylibyśmy dzisiaj w całkowicie innym miejscu niż jesteśmy. Dość powiedzieć, że gdyby podsumować wszystkie inwestycje, które w mieście w ciągu ostatnich 20 lat zostały zrealizowane, to większość środków składających się na te inwestycje, może ogólnie na wydatki majątkowe, to środki pochodzące z zewnątrz, głównie z Unii Europejskiej. A więc istotny zastrzyk finansowy dla rozwoju miasta.
W tym 2004 roku, gdy Polska wstępowała do Unii, a wraz z nią oczywiście Tarnowskie Góry, był pan tarnogórskim radnym. 2 lata później został pan burmistrzem, którym jest do dzisiaj. Więc można powiedzieć, że to pan w pewnym sensie wprowadzał Tarnowskie Góry do Unii Europejskiej.
No, <laughs> byłem przewodniczącym Rady Miejskiej w tym czasie i rzeczywiście mieliśmy wielkie nadzieje na to, że te środki pomogą nam odmienić Tarnowskie Góry.
Rozumiem, że miasto się sporo zmieniło przez ten czas.
A to był czas, kiedy Tarnowskie Góry, Tarnogórzanie to pamiętają, były w takiej epoce post-aigowskiej, postbasenowej. Wybudowaliśmy sobie za ciężkie pieniądze wielki akwapark i nie umieliśmy go utrzymać. Zastawione były niektóre miejskie kamienice, Sedlaczek, Pałac w Rybnej. To powodowało potworne napięcia społeczne. Wygrzebanie się z tego dołka z perspektywą miecza Damoklesa, który wisiał nad nami w postaci braku kanalizacji dla większości Tarnowskich Gór, braku nowoczesnej centralnej oczyszczalni ścieków, wydawało się zadaniem wręcz niemożliwym. Stąd z chwilą, gdy zostałem burmistrzem, no zacząłem od tworzenia komórki, która ma się skupić na pozyskiwaniu środków europejskich. I budowaliśmy
I jakie te najważniejsze inwestycje, te największe środki?
przede wszystkim kanalizacja, do dziś to będę wspominał. I gdybym powiedział, że pomimo wpakowania w budowę kanalizacji w Tarnowskich Górach ponad 300 milionów złotych, my nadal budujemy kanalizację, przebudowujemy kanalizację. 98% Tarnogórzan ma dziś dostęp do sieci sanitarnej, ale my kanalizację tam, gdzie była stara, odnawiamy, przebudowujemy.
Czas na kanalizację deszczową. Układ własnościowy w Tarnowskich Górach jest taki, że Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji jest przedsiębiorstwem prywatnym z udziałem przeważającym prywatnego kapitału. Gmina ma 25%, czyli to tyle, że można sobie palcem w bucie pokiwać, jeżeli chodzi o decyzyjność, ciężar inwestycji, więc na gminie. Największa inwestycja, z której jestem dumny, ale która zabrała nam sporo, sporo czasu. A do tego, gdyby spojrzeć na zmodernizowane placówki oświatowe, niemal wszystkie dzisiaj, na ostatnio zrealizowany program budowy 30 km dróg rowerowych z centrum przesiadkowym i wiele, wiele innych zadań, Centrum Aktywności Seniorów gdzieś tam po drodze mi się w tej chwili przypomina. To są takie zadania, na które na pewno bez środków europejskich byśmy się nie zdecydowali.
A policzono, ile miasto zyskało finansowo, jakie to kwoty?
Zadałem sobie taki trud i policzyłem, ile w ciągu tych 20 lat wydatków majątkowych zostało poniesionych w gminie Tarnowskie Góry. To jest kwota przeważająca ponad 700 milionów złotych, z czego unijnych wydatków było ponad 500 milionów złotych. Czyli to są potworne pieniądze. Budżet Tarnowskich Gór w roku 2006, kiedy zacząłem pracować na stanowisku burmistrza miasta, to była kwota 106-107 milionów złotych. Dziś budżet jest niemal półmiliardowy. Inne możliwości rozwoju, inne przede wszystkim szanse do działania.
W końcu się doczekaliśmy, w końcu odblokowano dla Polski środki z obecnej unijnej perspektywy, tej na lata 2021-2027. Jakie nadzieje są związane z tym w Tarnowskich Górach? Macie jakieś gotowe projekty? Już aplikujecie o środki?
Ale oczywiście, że szukamy tych środków. Niektóre są nawet dla nas wręcz zagwarantowane. Mianowicie jeden z wielkich problemów Tarnowskich Gór, nierozwiązany od 30 lat, zakłady chemiczne, problem odpadów po zakładach chemicznych. To jest problem do rozwiązania dziś przez miasto Tarnowskie Góry. Nowa ustawa wskazała na burmistrza miasta jako osobę odpowiedzialną za realizację tego zadania i wskazała również środki, z których to zadanie będzie realizowane. Tam wprost wskazane jest KPO. Liczymy więc, że te dwieście kilkadziesiąt kolejnych milionów złotych do Tarnowskich Gór wpłynie, ale przed nami jeszcze droga 2-3 lata do tego, aby ten problem pierw złapać za rogi. Tam trzeba na nowo opracować plan likwidacji i wiele, wiele innych kolejnych czynności podjąć. Powiem tylko, że nawet z RDOŚ-em współpracujemy.
aby usuwać odpady na działkach, którymi dziś zawiadywać ma RDOŚ. Gmina wzięła na siebie to zadanie. Ale to tylko niektóre. To najważniejsze zadanie. Skupiłem się na nim, bo to gro środków będzie tutaj wydatkowanych.
Ale ważne są też te, powiedzmy, mniejsze projekty, tak zwane miękkie.
Ale jest sporo takich, sporo tych, ale i twardych. Oprócz miękkich projektów, głównie społecznych, kulturalnych, realizujemy multum. Z kulturalnych przykładowo na rynku tarnogórskim stoi taki XVIII-wieczny Kościół Zbawiciela. To jest parafia ewangelicko-augsburska. Kościół dzisiaj rzadko w celach religijnych używany, ale stanowiący wspaniały obiekt dla turystów. Ale trzeba go do tego ruchu przystosować, trzeba go zmodernizować, a przynajmniej przywrócić mu jego świetność. Taki projekt około 8-milionowy złożyliśmy.
Bo ten kościół to chyba jest zamknięty zwykle.
Jeżeli ktoś chce zwiedzać, jest tu bardzo sympatyczny proboszcz parafii, on udostępnia. Chcemy park miejski zrewitalizować, tu kosztem przynajmniej 15 milionów te główne zdania w jednym z najstarszych przykładów rewitalizacji terenów pogórniczych w Europie, nie tylko na Śląsku i w Tarnowskich Górach. To jest jedno z takich zadań, które będziemy realizować. Oczywiście drogi rowerowe. Program, który w tej chwili zrealizowaliśmy, zachęciliśmy Tarnogórzan do korzystania z rowerów, bo chcemy rozbudowywać te drogi. Tam kolejnych 17-18 milionów złotych planujemy wydać. Velostrada do Katowic. Tych pomysłów jest tu bardzo, bardzo wiele. Energetyka rozproszona. To nas czeka. Unia Europejska wyraźnie powiedziała, już mamy problem z korzystaniem z węgla, za chwilę będzie problem z korzystaniem z gazu dla celów grzewczych, ale i z energetyką. Zanim powstaną elektrownie jądrowe w Polsce, my będziemy musieli tą energię zacząć gdzieś produkować. Tu taki duży projekt zakładamy realizować odnawialnych źródeł energii. On ponad 100 milionów złotych wartości ten projekt będzie miał. A więc gdyby zliczyć te środki, które tutaj planujemy w najbliższej perspektywie europejskiej wydatkować, to zrobi się z tego, myślę, taki okrąglutki miliard złotych od Unii Europejskiej dla Tarnowskich Gór.
Jesteśmy też, poza tym, że u progu tych nowych pieniędzy unijnych, jesteśmy na końcu najdłuższej kadencji samorządowej w historii trzeciej RP. Jakby pan ją podsumował, co się udało w tym czasie zrobić w Tarnowskich Górach, czego się nie udało, może na co zabrakło środków?
Trudno na kilka tygodni przed wyborami samorządowymi chwalić się tym, co się nie udało. Ale powiem tak, działania w Tarnowskich Górach my przede wszystkim podejmowaliśmy w sposób planowy. Tarnogórzanie się w tej chwili w duchu zaśmieją, jak zacytuję generała Eisenhowera, że plan jest niczym, planowanie jest wszystkim. Planowaliśmy, mieliśmy strategię i realizowaliśmy po prostu tą strategię. Czy strategia przewidziała wszystkie potrzeby Tarnogórzan, które w ciągu 5 lat się, a późniejszych, bo strategia od 14 roku obowiązywała, mogą objawić? Oczywiście, że nie. A więc czasami trzeba było realizować zadania ponad tą zaplanowane w strategii rozwoju miasta, ale i te w strategii zaplanowane Niemal w 100% zrealizowane zostały. Nasze miasto, my chcieliśmy, żeby nasze miasto rozwijało się w sposób zrównoważony i mam nadzieję, że to się cały czas dzieje. My tak trochę ze śmiechem mówimy, że nasze miasto jest 3D. Dla dzieci, dla dorosłych, ale nie zapominamy o osobach dojrzałych, czyli o seniorach. Dzieci, ilość powstałych placów zabaw, boisk, miasteczko rowerowe, same drogi rowerowe również przecież dla dzieciaków, nauka bezpieczeństwa, stermomodernizowane szkoły, niemal wszystkie, nowe miejsca w żłobku. To program realizowany dla dzieci. Dla dorosłych to to wszystko, co decyduje tak naprawdę o rozwoju miasta, począwszy od centrum przesiadkowego, parkingu Potarmilo, które wcześniej trzeba było wykupić, strefa ekonomiczna, strefa gospodarcza w Tarnowskich Górach. Znów trzeba było grunt wykupić, mamy bardzo mało gruntów, po to, żeby go uzbroić i udostępnić przedsiębiorcom. Tych zadań tu zrealizowanych jest niezwykle dużo. Ochrona środowiska, bardzo szerokie pojęcie. O Tarnowskich Górach osoby mało nam przyjazne mówią, że to takie miasto, gdzie wycina się drzewa. Ostatnio byłem w Lublinie, też słyszałem tam, że w Lublinie się wycina drzewa. Ja powiem jedną liczbę. W ciągu ostatnich 5 lat nasadziliśmy 23 tysiące drzew w Tarnowskich Górach. Nie licząc tych drzew, które zastępczo nasadzają osoby fizyczne, wycinające drzewa na swoich nieruchomościach. Dbamy o ekologię, ogromne środki zainwestowaliśmy w odnawialne źródła energii, w wymianę źródeł ciepła. To ponad 30 milionów złotych tylko w ostatnich latach. Wreszcie budownictwo. 72 mieszkania, które komunalne wybudowane przez miasto. 48 w ramach naszego MTBS-u. I największy z tych programów w ramach Społecznej Inicjatywy Mieszkaniowej Śląsk, budowane właśnie 112 mieszkań gotowe będą w grudniu tego roku. Znów dla innego segmentu rynku, dla młodych małżeństw posiadających wszak zdolność kredytową, ale jest to poszerzenie możliwości i osoby dojrzałe, seniorzy. Centrum Aktywności Seniorów to trzeba widzieć zadowolone miny osób korzystających z Centrum Aktywności Seniorów, mogących się spotkać wspólnie, przechodzić rehabilitację w jednym miejscu, żeby zobaczyć, jak fajny to był pomysł do zrealizowania. Do tego strefy dla seniorów specjalnie na wszystkich obiektach rekreacyjnych, które w tej chwili odnawiamy, przy placach zabaw, przy skwerach. Takie strefy dla seniorów są gdzieś tworzone. A więc trochę tych zadań udało nam się zrealizować, ale czy wszystko?
No, nikt by nie uwierzył, gdybym powiedział, że tak jest i myślę, że pan redaktor również.
Nigdy nie udaje się wszystkiego.
Są problemy, których się nie udało zrobić. Taki najważniejszy, może najbardziej dostrzegalny problem Tarnowskich Gór to parkowanie w mieście. Ale ja tu powiem rzecz ciekawą, bo Tarnowskie Góry, 60-tysięczne miasto, ono oprócz tych 60 tysięcy mieszkańców posiada około 30 tysięcy użytkowników. To wszystkie osoby, które przyjeżdżają dziennie do Tarnowskich Gór do pracy, do szkół, w tym uczniowie starszych klas. A samochodów w Tarnowskich Górach mamy więcej niż mieszkańców. Czyli nawet niemowlaki licząc, na nie też statystycznie przypada więcej niż jeden samochód.
Już prowadzą.
Pomimo, że wbudowaliśmy parking w miejscu Potarmilo, wcześniej nabywszy ten grunt, bo Tarnowskie Góry tego gruntu nie miały. Pomimo, że powstało wielkie centrum przesiadkowe w tej chwili na ponad 200 miejsc, na 200 miejsc parkingowych. To ciągle jest mało, a więc planujemy budowę dużego na 320 pojazdów parkingu wielopoziomowego w rejonie ulicy Sobieskiego. Czy to rozwiąże problem? Otóż powiem, że nie.
Pewnie też nie.
Otóż powiem nie, na pewno go nie rozwiąże. Stąd razem z kilkoma miastami metropolii w ramach GZM-u pracujemy nad problemem parkowania w mieście. To jest taki projekt organizowany w ramach metropolii. W ramach tego projektu pierwsze wnioski już są i na pewno będziemy w Tarnowskich Górach tworzyć strefę ograniczonego parkowania w centrum miasta po to, żeby te osoby, które chcą skorzystać z usług miejskich w ciągu dnia, mogły skorzystać z dobrodziejstw miasta, a nie tylko te osoby, które przyjeżdżają do Tarnowskich Gór do pracy, w znakomitej części osoby spoza Tarnowskich Gór.
Czyli chodzi o to, żeby powiedzmy wymuszać pewną rotację na miejscach parkingowych.
Żeby wymusić rotację na miejscach do parkowania. Tak jest.
Tarnowskie Góry to miasto, które wchodzi w skład Górnośląsko-Zagłębiowskiej metropolii, choć jest nieco na uboczu. Tak trzeba to powiedzieć. Jak pan widzi swoją rolę, znaczy rolę swojego miasta, rolę Tarnowskich Gór w ramach GZM, w strukturach GZM?
Ja miałem tą przyjemność, że w pracach nad budowaniem metropolii uczestniczyłem od samego początku w roku 2007, kiedy jeszcze zawiadywał tymi pracami ówczesny wojewoda, obecnie profesor pan Pietrzykowski. Ta metropolia wtedy miała skupiać miasta na prawach powiatu z aglomeracji śląskiej i do tych wielkich miast, dużych miast aglomeracyjnych były w założeniach dokoptowane dwa inne miasta, miasteczka, patrz, Radzionków i Tarnowskie Góry. Dlaczego? Spełnialiśmy tak zwane wymogi aglomeracyjne. Jakie? Ano, chodzi o kanalizację, dostępność do usług miejskich, nie wiem, stopień, ilość imprez kulturalnych w mieście. Różne były analizowane, czy ilość instytucji kultury. Różne były parametry analizowane. Zaproszenia otrzymaliśmy Radzionków i Tarnowskie Góry. Braliśmy udział w tych pracach. Niestety te prace wyhamowały później. Wymóg centralnych władz Warszawy dla późniejszych prób tworzenia metropolii był taki, Że w jej skład muszą wejść miasta liczące łącznie co najmniej 2,5 miliona mieszkańców. To spowodowało, że włączono do metropolii wiele, wiele innych małych miejscowości, nawet miejscowości typu wiejskiego i 41 gmin dziś metropolię tworzy.
Dokoptowano różne małe miejscowości.
Czy metropolia działa dobrze? W mojej ocenie tak. Przede wszystkim budujemy jednolity, wspólny system komunikacji. To jest chyba najważniejsze zadanie. Nie wszystkie zadania, które chcieliśmy realizować, zezwolono nam na ich realizację. Przykładowo był pomysł budowy jednej wspólnej centralnej stacji utylizacji odpadów, tak to się ładnie dzisiaj nazywa.
No bo tak jak wskazują wszyscy, że metropolia ma dosyć ograniczone możliwości.
Ma ograniczone zadania.
Właściwie poza tym organizowaniem transportu to niewiele może.
Stąd dzisiaj pomysł na to, żeby jednak odświeżyć tą metropolię, żeby jednak wrócić chyba do tego pierwotnego jądra metropolii. Jeżeli się pojawi problem Tarnowskich Gór i Radzionkowa, miast nie na prawach powiatu, to on tu jest łatwy do zlikwidowania, ten problem. Mianowicie według nowych założeń, i o tym profesor Pietrzykowski na całkiem niedawnym zeszłorocznym spotkaniu z nami mówił, należy przyjąć założenie, że to metropolia stanowiłaby taki oberpowiat, superpowiat, czyli przejęłaby te zadania, którymi dzisiaj Tarnowskie Góry od Bytomia na przykład się różnią, bo Bytom miasto na prawach powiatu, a Tarnowskie Góry miasto w powiecie ziemskim, zadania powiatowe przejęłaby na siebie metropolia. I w ramach takiego dużego super powiatu, myślę, każdy z nas byłby w stanie jako włodarz miasta się realizować na kształt dzisiejszej Warszawy, gdzie
Czyli te zadania, powiedzmy powiatowe, to tak, no, służba zdrowia, organizacja służby zdrowia, szkolnictwa na poziomie średnim.
na przykład szkolnictwo mogłoby nawet zejść do poziomu szkół w tym momencie, bo tu nie byłoby z tym przeszkód, ale geodezja, wielkie zadanie, bezpieczeństwo, zarządzanie kryzysowe na tym poziomie, który dzisiaj jest trochę inny poziom w miastach na prawa powiatu niż w miastach w powiatach ziemskich. Widzę taką metropolię w takim kształcie. Oczywiście takiej metropolii byłby potrzebny jeden wódz. I trudno tu liczyć na to, że będzie to wódz Tarnowskich Gór. W związku z powyższym, no chyba jednak miasto centralne na Śląsku, a więc Katowice. Katowice musiałyby taką funkcję zacząć tutaj stoliczną pełnić z prezydentem dużej, nowej śląskiej metropolii.
No właśnie, bo przy tych proponowanych zmianach dotyczących metropolii czy ustawy metropolitalnej, jedna właśnie zakłada poszerzanie kompetencji, stworzenie takiego, powiedzmy, powiatu metropolitalnego, o czym pan wspominał, ale jest druga koncepcja, która zakłada stworzenie tak zwanych Wielkich Katowic, jednego miasta. Ale trudno sobie wyobrazić, że takie jedno miasto stworzy te 41 gmin z Tarnowskimi Górami, z Radzionkowem czy innymi tymi małymi miejscowościami, które są na obrzeżu.
Ja sobie to jestem w stanie wyobrazić. Choć odpowiada mi ta koncepcja oberpowiatu, o której wspomniałem. Natomiast jestem sobie w stanie wyobrazić, to bardziej będzie kwestia chyba Uznania przez każdego z nas, burmistrzów, prezydentów dzisiejszych miast wchodzących w skład metropolii, że ja trochę tej władzy, którą mam, mogę oddać. Ale przecież kto na tym ma skorzystać? No mieszkańcy. A dla kogo my pracujemy? No dla mieszkańców. A więc jeżeli taka koncepcja się pojawi, ja będę ją wspierał.
Czyli zamiast Tarnowskich Gór, miasta Tarnowskie Góry, dzielnica Wielkich Katowic, jest to możliwe.
Może być dzielnica Silesii. Nazwijmy to Silesia. Katowice będą jedną z dzielnic Silesii.
Ale pamięta pan, że chyba o to już była awantura przy tworzeniu GZM-u.
<laughs> Była awantura, prawda? No i powstała nazwa, która niekoniecznie jest najciekawsza, tak.
Ludzie, powiedzmy, z Zagłębia nie chcieli mieć w nazwie Silesii. No, trzeba rozumieć też ich rację. Moim gościem był w ŚLĄZAQ burmistrz Tarnowskich Gór, pan Arkadiusz Czech. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, dziękuję panie redaktorze.
Dzięki za obejrzenie tego filmu. I subskrybuj nasz kanał. I oglądaj inne filmy nasze. I Scorsese też jest dobry. Wes Anderson.